Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku, a dziś wracamy do tematu samuraja. Jak wiecie, zapewne wyjechaliśmy na urlop, samuraja kupiliśmy, trochę się tam nim zaczęliśmy zajmować, żeby zobaczyć, z czym mamy do czynienia. Zaraz po zakupie umyliśmy go, parę rzeczy żeśmy przy nim zrobili. Zaczął się urlop, no i temat musieliśmy odłożyć na nieco ponad 2 tygodnie. Ale zaraz po urlopie zakasaliśmy rękawy i mocno wzięliśmy się do pracy wspólnie z szwagrem. I oto efekty naszej pracy. Tu jest jedna część naszego samuraja, a tu jest druga część naszego samuraja. Tak więc jak widzicie, buda już zdjęta, podwozie uwolnione, silnik uwolniony. Można powiedzieć, można zaczynać odbudowę. Nie było łatwo, z samą budą nie było łatwo, bo oczywiście wiecie, jak to z takimi projektami, wszystkie śruby zardzewiałe, wszystkie śruby zapieczone. I tak, wszystkie śruby w ten sposób muszą być odkręcane. Inaczej się nie da. Każda jedna. Oh. Więc nie obyło się bez szlifierki kątowej, bez dużych wykrętaków, śrubokrętów i innych rzeczy. Cześć Kuba! No jak zwykle mój pomocnik musiał przyjechać wtedy, kiedy ja nagrywam. <laughs> Tak? Przywitaj się.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Która część ci się bardziej podoba? Ta, co jest na przyczepie, czy ta tutaj? Ta tutaj, tak? No właśnie. Wygląda trochę jak takie klocki Lego dla dużych chłopców, zgadza się?
Tak.
No właśnie. No i tak, samo rozbieranie, sam proces rozbiórki nie był łatwy, dlatego że, tak jak już mówiłem, wszystkie śruby były zapieczone, trzeba było się posiłkować flexem, wykrętakami, dużo śrub się urwało, gwinty zostały w środku, więc słuchajcie, no nie było łatwo i w dalszym ciągu z tymi śrubami będziemy się musieli mierzyć później podczas składania tego wszystkiego w całość, więc to jeszcze przed nami. No ale sam proces rozbierania takiego samochodu, uwalnianie całej wiązki elektrycznej, wyciąganie jej przez grodzie, rozbieranie drzwi i tak dalej, pomimo to, że nie jest to auto jakoś bardzo skomplikowane, no to i tak zajęło nam trochę czasu. No a później jak już uwolniliśmy budę, samo zdjęcie budy, włożenie na przyczepę, to było dosłownie 5 minut, 4 osoby i buda wylądowała na przyczepie. To co? Ściągamy budę. <laughs> Tutaj konstrukcja już przygotowana. Zobaczcie, samuraj sam wywiezie swoją budę do warsztatu. <laughs> Wygląda to tak. Mam nadzieję, że się zmieścimy z tym silnikiem tutaj, żeby go minąć. No i co? Wszystko poodpinane już. No i teraz tylko trochę siły i wyjeżdżamy z budą i do blacharza.
Mianka z tym silnikiem.
Czekaj, ja muszę tutaj, poczekaj Lub, bo ja go muszę przekosić. Musisz opuścić trochę.
Dobra.
On go musi też w górę na razie.
Jeszcze niżej. Możemy tylko oprzeć tutaj na silniku chwilę. Ja się tylko przeniosę, dobra. I dawaj!
Spokojnie. Zobaczcie, jak wygląda sama buda, kiedy już ją zdjęliśmy, oraz jak wygląda podwozie i czy ten zakup był dobrym zakupem, czy jednak trochę tutaj wtopiliśmy. Zacznijmy może od podwozia, bo tego jeszcze nie widzieliście. Silnik, który tutaj jest, czyli oryginalny 1.9 diesel Renault, idzie do sprzedania. Jest to silnik, który jest na chodzie. Jedyne co, to w układzie chłodzenia znajdziemy troszeczkę oleju, więc to od razu mówię, że tutaj jest taki problem. Poprzedni właściciel wspominał, że do wymiany jest chłodnica oleju, która znajduje się tutaj pod filtrem oleju. Więc no, gdyby ktoś chciał ten silnik zastosować do swojego, czy jakiejś części potrzebował, no to jak najbardziej będzie ten silnik do sprzedania. Tutaj z tego co widzę jest nowa pompa Lukasa, jak widzicie tutaj po tych znakach. Silnik odpalał, jeździł, pracował w miarę równo, więc tutaj z nim nie ma najmniejszych problemów. Ja jedyne co wymieniam to tutaj węże, powrót od wtrysków, dlatego że one były dość mocno spękane i tutaj żygało po prostu paliwem na cały silnik. No więc tak to wygląda. No i co tutaj jeszcze zażygany, jeszcze był olejem tutaj pod airboxem, więc po prostu no to chyba klasycznie tak to wygląda w każdym dieslu. Poza tym wygląda to wszystko całkiem nieźle. Odpala, pracuje, jeździ, więc gdyby ktoś chciał, można pisać, jakoś się dogadamy. Tylko jeszcze nie teraz, dopiero musimy mieć drugi silnik, żeby porównać, popatrzeć i tak dalej. Więc tak, silnik idzie do wymiany, skrzynia zostaje oryginalna z Samuraja, to zostaje z Samuraja. Tutaj wszystko wygląda naprawdę bardzo dobrze. Tutaj widzę, że ktoś chyba, nie wiem, to chyba nie są oryginalne Oryginalne, takie, chociaż nie wiem, nie znam się za bardzo na tym. Wydaje mi się, że ktoś tu już chyba rozkręcał, chociaż po śrubach widać, że no, może tutaj ktoś coś grzebał, nie wiem. W każdym bądź razie, no nie wygląda to źle. Takich rzeczy to ja jeszcze to już dawno nie widziałem. Popatrzcie, patrzcie jak wybity krzyżak. Znaczy no, większość krzyżaków tutaj będzie do wymiany, gdyż po prostu są strasznie wytłuczone. Silnik będzie 1.9 TDI 1Z z Audi 80. W czwartek po niego jedziemy, więc będziemy go tutaj przymierzać. Wiemy już na pewno, że łapy z TPJ Garage, które są przygotowane pod silnik 1.3, na pewno nie będą pasować, gdyż tu są zupełnie inne łapy silnika. Teraz je bardzo dobrze widać z jednej, z drugiej strony. No ale mając projekt cały w ten sposób rozłożony, będziemy sobie mogli to pięknie wszystko dopasować. Na pewno będziemy potrzebowali kaganiec na reduktor, dlatego że przy większej mocy ten silnik będzie generował w granicach 110-120 koni. To po prostu kaganiec na reduktor jest wymagany, tak żeby po prostu on się dobrze trzymał tutaj ramy, żeby mu nie zrobić krzywdy. Poza tym będziemy się musieli jeszcze pobawić troszeczkę układem wydechowym, żeby to jakoś dopasować. No i oczywiście zmienić zawieszenie, no bo popatrzcie, tutaj niestety amortyzator się już jeden poddał całkiem, popatrzcie, nawet nie wraca. Nie mówiąc już o całej reszcie, gdzie ona się po prostu, popatrzcie, nawet nie ugina. Ja mając swoją masę 100 kilo, stając na ten samochód, on się w ogóle nie ugina. Jest po prostu, popatrzcie, jak taczka. Więc no na tutaj zawieszenie. Zawieszenie już mamy dogadane tutaj z Nomadami, więc pójdzie tutaj Raptor 4x4 plus 3 cale z amortyzatorami też od Nomadtechu. No i oczywiście ze wszystkimi gumami nowymi, tak żeby to jakoś wszystko ładnie ze sobą współgrało. Więc teraz tutaj będziemy to rozbierać, część rzeczy piaskować, część będziemy czyścić ręcznie. No i będziemy się starać tą ramę, która jest naprawdę w świetnej kondycji. Jedyne tutaj co, no to tutaj przy mocowaniach budy troszeczkę te ucha są rzeczywiście tak mocno nadjedzone, ale reszta, popatrzcie, dzwon. Rama jak dzwon. No to tutaj mosty. Wszystko pójdzie do piaskowania.
Tutaj wszystko też do piaskowania, do czyszczenia, tak żeby to wyglądało pięknie, żeby cieszyło oko. Budę już widzieliście, więc pokażę Wam po prostu teraz, jak jest już całkiem rozebrane, jak to wygląda. Tutaj grodź wygląda bardzo ładnie, tutaj nie ma żadnych wżerów, nigdzie żadnej korozji, tutaj nigdzie, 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 nigdzie. Podłoga od strony kierowcy jest ok, od strony pasażera troszeczkę gorsza. Tutaj tunel środkowy w bardzo ładnym stanie. Tu podłoga pod fotelami, o dziwo, też jest w bardzo dobrym stanie. Tutaj na zgrzewie troszeczkę puchnie, ale to nie jest nic strasznego. Tak jak mówiłem już w poprzednim odcinku, najgorszy jest tył, gdyż nadkoli już nie mamy. Lewego całkowicie, prawe w prawie całkowitym rozpadzie. No i tutaj tył całkowicie zjedzony, więc tutaj blacharz będzie miał co robić. Natomiast tu pójdą nowe reparaturki, tak żeby było jak najmniej roboty zarówno na lewą, jak i na prawą stronę. Także to tutaj tyle. Tak jak zaglądaliśmy tam do środka, to są tam takie lekkie ogniska korozji, ale nie są to jakieś bardzo duże ogniska korozji, więc mam nadzieję, że tutaj nasz blacharz coś wymyśli ciekawego, w jaki sposób to zabezpieczyć. No tutaj będzie miał też trochę roboty, bo tutaj widzę, że też jest trochę tej rdzy, więc no tak trzeba to będzie jakoś rozwiązać. Jeśli chodzi o nadkola, no to tego się będziemy chcieli pozbyć. Tu trzeba będzie to porozwiercać na zgrzewach, ściągnąć. No i chciałbym to zrobić w ten sposób, żeby tutaj w tym miejscu ten zgrzew po prostu usunąć. No tutaj widzicie, te i tak są już jakieś tam oznaki też korozji. Wyciąć to o tyle gdzieś, żeby po prostu zrobić sobie miejsce na większe koło już przyszłościowo, bo jak będzie większy silnik, będzie większa moc, to i też większe koło może tutaj być zastosowane pod warunkiem, że będzie się jeździć w miarę racjonalnie. Komora silnika bardzo ładnie wygląda tutaj, praktycznie nigdzie nie ma korozji. No tu tylko z przodu, od strony kierowcy, od strony pasażera trochę. No nie jest źle, nie wygląda to naprawdę źle. Z drugiej strony widzicie tak samo. Tutaj zjedzona. Progi, no to tutaj troszeczkę je bierze, ale pod spodem wyglądają no dość dobrze. No nie wiem, to już blacharz się będzie musiał wypowiedzieć. Także no będziemy widzieć, co on nam powie na ten temat. Pokażę Wam jeszcze części, które zdjęliśmy z samochodu. Tutaj popatrzcie, mamy ramkę od przedniej szyby.
Zero korozji. Zero korozji, no przepiękna jest. Na drzwiach korozja jest tylko przy klamkach, pod klamkami, ale to taka powierzchowna, więc tutaj jest bardzo dobrze, pod spodem nie ma żadnej korozji. No i tutaj jedne drzwi, mamy tutaj taką dosyć mocną dziurę tu. Reszta rzeczy, czyli na przykład maska, pałąk i tak dalej. Pałąk w środku jeździ, więc tutaj praktycznie pałąki raczej nigdy nie są uszkodzone. Maska w stanie naprawdę jest idealnym, popatrzcie. Raz, że nie ma korozji, dwa, nie ma wgnieceń. Tu jedynie ma dwa wgniecenia od śrub, które są na ramce, no ale to wyprostujemy, zniwelujemy. No i daszek, hardtopik wyczyszczony, ładnie wygląda, wszędzie jest szczelny, bo sprawdzaliśmy przy deszczach. Kolor najprawdopodobniej tego hardtopa będziemy zmieniać, także jakiś już tam pomysł jest, koncepcja jest, więc powinno to wszystko fajnie wyglądać. Projekt rozgrzebany. Trochę żeśmy się tak porwali z motyką na słońce. Mam nadzieję, że uda się nam to całkiem nieźle poskładać i w jakimś takim w miarę dogodnym terminie. Dlatego, że no, tego czasu wiecie, jak jest z czasem, tego czasu nam zawsze brakuje, zwłaszcza że za niedługo zaczynamy też rok szkolny, ja do pracy wracam, więc tego czasu będzie dużo, dużo mniej. No i cóż, będziemy walczyć. Fajnie, że blacharkę i lakier ogarnie nam jedna osoba, natomiast my musimy się zmierzyć z tym tutaj, no i z tym tutaj. Więc będzie ciekawie, jeśli Was interesuje ten temat, to oczywiście obserwujcie, a jeśli uważacie, że ten materiał jest wartościowy i chcielibyście, żeby dotarł do innych osób, to nie wahajcie się, zostawcie lajka, no i oczywiście podbijcie go w górę. Tyle na dziś, trzymajcie się, na razie, hej!